Cześć, nazywam się Karol i jestem uczniem Z S O I T na profilu Technik Fotografii i Multimediów. Moim pomysłem na biznes jest Rage Room. Rozładuj swoje emocje. W dzisiejszym szybkim i wymagającym świecie umiejętność radzenia sobie ze stresem jest kluczowa. Codzienne obowiązki, nadmiar pracy, presja społeczna i ciągły napływ informacji sprawiają, że coraz częściej odczuwamy zmęczenie, niepokój i napięcie. Długotrwały stres może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, takich jak bezsenność, depresja czy nawet choroby sercowo-naczyniowe. Dlatego warto znaleźć jest skuteczne sposoby na odreagowanie negatywnych emocji, a jednym z nich jest Rage Room. Czym właściwie jest Rage Room? To specjalnie przygotowane miejsce, w którym można w bezpieczny sposób pozbyć się nagromadzonych emocji poprzez niszczenie różnych przedmiotów. Można rozbijać talerze, tłuc szkło, demolować meble, a nawet zniszczyć stare telewizory, komputery czy drukarki. A to wszystko odbywa się w kontrolowanych warunkach. Nasza siedziba znajdowałaby się na obrzeżach Tarnowa, w miejscu z łatwym dojazdem i wygodnym parkingiem. Chcemy stworzyć przestrzeń, w której każdy będzie mógł odreagować negatywne emocje, czując pełną wolność w niszczeniu przedmiotów. Rezerwacja sesji byłaby szybka i wygodna. Wszystko odbywałoby się online poprzez naszą stronę internetową. Oferowalibyśmy różne pakiety do wyboru, różniące się liczbą przedmiotów do zniszczenia, czasem trwania sesji oraz dodatkowymi opcjami takimi jak wybór narzędzi czy podkład muzyczny dopasowany do nastroju uczestnika. Każdy klient miałby również możliwość przyniesienia własnych przedmiotów, które kojarzą mu się z nieprzyjemnymi lub stresującymi sytuacjami w jego życiu. Można by je bezpiecznie zniszczyć w ramach sesji. Dodatkowo oferowalibyśmy opcję nagrania całego wydarzenia, aby uczestnicy mogli zachować je na pamiątkę lub podzielić się wrażeniami ze znajomymi. Dla tych, którzy chcieliby sprawić komuś oryginalny prezent, dostępne byłyby karty podarunkowe na darmową sesję. Bezpieczeństwo jest priorytetem, dlatego każdy uczestnik przed rozpoczęciem sesji otrzymałby pełny strój ochronny, kombinezon, okulary, rękawice i kask. Pomieszczenia byłyby wyposażone w specjalne strefy zabezpieczające, a cały proces przebiegałby pod czujnym okiem doświadczonej obsługi. Rage Room to idealne miejsce dla wszystkich, którzy chcą w bezpieczny i kontrolowany sposób wyrzucić z siebie nagromadzony stres, frustrację czy napięcie. Dlatego naszą ofertę kierujemy do każdego, kto potrzebuje emocjonalnego resetu, niezależnie od wieku, zawodu czy sytuacji życiowej. To świetna alternatywa dla tradycyjnych metod radzenia sobie ze stresem, takich jak sport czy medytacja. To nowoczesne rozwiązanie, które idealnie wpisuje się w potrzeby dzisiejszego społeczeństwa. To nie tylko świetny sposób na rozładowanie stresu, ale również forma terapii i doskonała rozrywka, która pozwala poprawić samopoczucie, zredukować napięcie i odzyskać wewnętrzną równowagę.
Nasz biznes odpowiada na rosnące zapotrzebowanie na skuteczne metody radzenia sobie ze stresem, a jednocześnie daje możliwość przeżycia czegoś zupełnie nowego i ekscytującego. To miejsce, które pomaga ludziom poczuć ulgę, lepiej radzić sobie z codziennymi wyzwaniami i po prostu poczuć się lepiej. Dziękuję za uwagę.